10. Powódź tysiąclecia. To potoczna nazwa powodzi, która nawiedziła w lipcu 1997 roku południową i zachodnią Polskę, Czechy, wschodnie Niemcy, północno-zachodnią Słowację oraz wschodnią Austrię, doprowadzając na terenie Czech, Niemiec i Polski do szkód materialnych w wymiarze blisko 4,5 miliarda dolarów amerykańskich. Powódź została spowodowana przez dwie następujące po sobie fale obfitych opadów. Zetknięcie się ciepłego, wilgotnego powietrza z chłodnym z nad Bałtyku spowodowało obfite opady na granicy obu mas powietrza. Pomimo dramatycznej sytuacji już 6 i 7 lipca w zlewni Nysy Kłodzkiej, Złotego Potoku i Górnej Odry w kraju początkowo nie spodziewano się, że fala powodziowa i zniszczenia będą tak ogromne. Sytuacja zmieniła się dopiero po zalaniu Opola i bezpośrednim zagrożeniu Wrocławia. Pomoc powodzianom prowadzona była też spontanicznie bez udziału mediów. Na wieść o powodzi z północy kraju ruszyły konwoje, często prywatnych, samochodów jadących na przykład z wodą pitną do Warszawy czy Opola. W wielu miejscach w Polsce prowadzone również były zbiórki najpotrzebniejszych artykułów. Pomoc napływała także spoza granic kraju. Powódź w 1997 roku była wyjątkowa w historii Polski. W dorzeczu Górnej Odry fala powodziowa przekroczyła o 2-3 metry najwyższe notowane dotąd stany wód. 9. Bow Echo z 2017 roku. 10 sierpnia 2017 roku około północy z nad Czech i Niemiec zaczęły wkraczać komórki burzowe. Około 2:00 nad województwem dolnośląskim powstało kilka groźnych superkomórek burzowych. Około 5:00 widać było tworzącą się strukturę Bow Echo. Potężny układ wielokomórkowy w formie Bow Echo, mający szerokość około 200-300 km, przetoczył się w pierwszej połowie doby w pasie od linii Poznań-Katowice przez ziemię łódzką, północną część Górnego Śląska, wschodnią i centralną Wielkopolskę, Mazowsze, południe Kujaw, południowe i wschodnie Mazury i północną Lubelszczyznę, aż po Podlasie. Spowodował liczne szkody wiatrowe, głównie w centralnej części województwa łódzkiego, na zachodzie i w centrum Mazowsza oraz na pograniczu ziemi łódzkiej, Wielkopolski i Dolnego Śląska. Największe straty materialne odnotowano w województwach kujawsko-pomorskim oraz pomorskim, a także w wielkopolskim. Ogółem oszacowane straty w zniszczonych budynkach to ponad 250 milionów złotych. Skutkiem nawałnicy było zniszczenie lub uszkodzenie prawie 12,5 tysiąca budynków lub lokali mieszkalnych, ponad 10 tysięcy budynków gospodarczych, 900 obiektów infrastruktury komunalnej, w tym 20 mostów, ponad 1100 km dróg, 129 budynków szkolnych i oświatowych i 49 stacji uzdatniania wody i oczyszczalni ścieków.
8. Seria tornad w 2008 roku. Rok 2008 obfitował w niebezpieczne burze praktycznie już od wczesnej wiosny. Pierwsze potwierdzone tornado zaszło 16 kwietnia w województwie kujawsko-pomorskim. Miesiąc później w Małopolsce zaszła kolejna trąba powietrzna. 15 sierpnia Polska znalazła się w zasięgu płytkiej zatoki związanej z wielocentrycznym niżem. Różnica temperatury przy powierzchni Ziemi między rozdzielonymi w ten sposób masami powietrza wynosiła od 12 stopni Celsjusza w godzinach porannych do 18 stopni w godzinach popołudniowych. Tego dnia od wczesnych godzin rannych przez obszar Polski przechodziły burze. Silna superkomórka burzowa przeszła nad rejonem Katowic, Czeladzi i Będzina, przynosząc niszczycielskie gradobicie. Lej kondensacyjny tornada po raz pierwszy dotknął ziemi około godziny 16:48. Ścieżka tego tornada miała długość prawie 20 km, a jej szerokość dochodziła miejscami do kilometra. Intensywność tej trąby powietrznej oceniono na stopień T7 w skali Torro. Po godzinie 18:30 superkomórka przyniosła kolejne tornado na południu województwa łódzkiego. Wir zanikł, gdy dotarł w rejon doliny rzeki Pilicy. Kataklizm na swojej drodze uszkodził lub zniszczył 770 budynków. W nocy z 15 na 16 sierpnia w godzinach od 21 do 4 nad ranem odnotowano silne burze z porywistym wiatrem w kilkunastu większych miastach i wielu wsiach. W całym regionie częstochowskim bez prądu było 20 tysięcy odbiorców. 7. Zima 1928-1929. Podczas żadnej zimy w historii Polski w tak wielu miastach temperatura nie spadła poniżej minus 40 stopni Celsjusza. Niskie temperatury podczas zimy w 1929 roku doprowadziły do paraliżu na kolei, zawieszenia zajęć szkolnych i zamarznięcia portu w Gdyni. Natomiast węgiel stał się najbardziej pożądanym towarem w całym kraju. Padło wiele nieoficjalnych rekordów zimna, między innymi minus 45 stopni w Rabce i minus 42 stopni w Czarnym Dunajcu. Krakowski Ilustrowany Kurier Codzienny doniósł także o temperaturze minus 48 stopni w Kąclowej koło Grybowa. Zima 1928-29 była nie tylko wyjątkowo mroźna, ale i śnieżna. Pierwsze opady śniegu w obszarach podgórskich wystąpiły już w pierwszej połowie października, zaś na większości obszaru Polski na przełomie listopada i grudnia. Stała pokrywa śnieżna utrzymywała się bez przerwy od początku grudnia do połowy kwietnia, a jej grubość w okresie od stycznia do marca wahała się od 20 do 60 cm na nizinach, do nawet 100 cm i więcej w obszarach podgórskich. Największą grubość pokrywy śnieżnej, 267 cm, zmierzono 9 kwietnia w rejonie Morskiego Oka.
6. Sztorm na Bałtyku w noc sylwestrową 1913-1914. Największy sztorm w Polsce w XX wieku rozpoczął się w noc sylwestrową 1913 i trwał 7 dni. Później nazwano go sztormem stulecia. Poziom wód był rekordowy, bo przekraczał aż 6 metrów. Największa tragedia rozegrała się w Dziwnowie. Do dużych zniszczeń doszło także w Kołobrzegu. Do morza spłynęła promenada wydmowa. Sztorm całkowicie zniszczył kąpielisko rodzinne, które było na plaży. Ucierpiało wiele budynków, a drzewa łamały się jak zapałki. Fale rozbijały się o fort Ujście w Kołobrzegu, zalewając wieżę nowej latarni morskiej zbudowanej w 1909. Wiatr zrywał dachówki i blachę miedzianą z dachów. Uszkodzonych zostało wiele miejskich latarni i szyldów. Wielkie nieszczęście, tak opisywano to wydarzenie w prasie. 5. Rekordowe opady śniegu. Zima 1978-1979. Ta zima była wyjątkowo śnieżna. Od godzin nocnych z 29 na 30 grudnia rozpoczął się napływ mroźnej masy powietrza z północy, co spowodowało, że występujące wówczas opady deszczu zaczęły stopniowo przechodzić w opady śniegu z deszczem i śniegu oraz nasilać się. Towarzyszył im silny wiatr powodujący szybkie tworzenie się zasp. Chłodny front atmosferyczny przemieszczał się stopniowo na południe, a śnieżyce i gwałtowny spadek temperatury z wartości dodatnich do kilkunastu stopni poniżej zera obejmowały kolejno Polskę północną i centralną. Najpóźniej dotarły na Górny i Dolny Śląsk oraz Podkarpacie. Rekordowo wysoką pokrywę śnieżną odnotowano w Suwałkach 84 cm, Łodzi 78 cm i Warszawie 70 cm. Od 1 stycznia 1979 roku cały kraj był już sparaliżowany przez zaspy i kilkunastostopniowe mrozy. Z dniem 1 stycznia wojewoda gdański wprowadził na terenie województwa stan klęski żywiołowej. Na skutek mrozów i śniegu zaczęło brakować surowców energetycznych, przez co elektrociepłownie zaczęły mieć problemy z wytwarzaniem ciepła. Do dróg skierowano wojsko wyposażone w ciężki sprzęt, m.in. czołgi, które gąsienicami zrywały z dróg grubą warstwę zamrożonego i zbitego śniegu. A tak na marginesie warto w tym punkcie również wspomnieć o największej pokrywie śniegu odnotowanej w Polsce. Pokryła ona Kasprowy Wierch w kwietniu 1995 roku i wynosiła 355 cm. 4. Najcieplejsze i najzimniejsze dni. 9 lipca 1921 roku padł rekord temperatury niepobity do dzisiaj. Pod koniec tego roku nad Europą i Azją utworzyły się specyficzne układy ciśnienia. Niż był nad Irakiem, a wyż nad Rosją. To spowodowało, że do naszej części kontynentu popłynęło wyjątkowo gorące powietrze z Kazachstanu oraz Iranu. Dokładnie 9 lipca zanotowano oficjalną zmierzoną temperaturę 40,2 stopni Celsjusza. Miało to miejsce w Pruszkowie koło Opola. Najniższa temperatura w Polsce została za to zanotowana 11 stycznia 1940 roku w Siedlcach. Termometr pokazał wtedy minus 41 stopni Celsjusza.
Prawdopodobnie jednak było to zjawisko lokalne, gdyż w żadnym innym miejscu w kraju nie odnotowano wtedy równie niskiej temperatury. Nieoficjalnie mówi się, że w kraju notowano niższe temperatury. Na przykład 10 lutego 1929 roku zanotowano temperaturę minus 46 stopni w Rabce. Jednak oficjalny rekord należy się Siedlcom. 3. Najsilniejsze podmuchy wiatru. W 1990 roku stacja meteorologiczna znajdująca się na szczycie Śnieżki zanotowała podmuch wiatru o prędkości 345 km na godzinę. To najsilniejsza jak dotąd zmierzona prędkość wiatru w naszym kraju. Nie są to jednak oficjalnie potwierdzone dane. Najwyższa prędkość wiatru zanotowana na stacji to porywy dochodzące do 80 metrów na sekundę, czyli 288 km na godzinę. Warto również w tym punkcie wspomnieć o trąbie powietrznej, która spustoszyła Lublin 20 lipca 1931 roku. Prędkość wiatru w tej trąbie powietrznej miała przekroczyć 369 km na godzinę. Oznacza to, że osiągnęła ona najprawdopodobniej poziom F5 w skali Fujity, kiedy to podmuch niszczy wszystko na swojej drodze. Warto dodać, że najsilniejsze trąby powietrzne, jakie widziano na ziemiach polskich w ostatnich dwóch dekadach, dochodziły maksymalnie do poziomu F3. Trąba powietrzna sunęła ulicą 1 Maja, a potem Wrotkową, wywracając po drodze wagony z końmi wyścigowymi. Poważnym uszkodzeniom uległ most prowadzący w kierunku Zamościa. Wszystkie przewody elektryczne i telefoniczne zostały przerwane. Z wielu domów huragan zerwał dachy, zawaliły się kominy fabryczne, a drzewa w parkach zostały powyrywane z korzeniami. 2. Rekordowe gradobicia. Pod koniec lipca 1931 roku na obszarze dzisiejszej Lubelszczyzny oraz zachodnich krańców Ukrainy, które wówczas wchodziły w skład naszego kraju, przeszła potężna burza. Towarzyszyła jej nie tylko trąba powietrzna, która zrujnowała Lublin, lecz również wichury, ulewy i gradobicia. Jak podawała ówczesna prasa, podczas gradobicia w tym czasie z nieba spadały bryły lodu, których waga dochodziła nawet do 2 kg. Do dużych gradobić w Polsce również dochodziło wcześniej, w XIX wieku. Można znaleźć zapiski podające, że w latach 1851, 1867 i 1873 dochodziło do gradobić, podczas których z nieba spadały bryłki lodu swoją wielkością przekraczające kurze jajko. 1. Rekord smogu. 18 stycznia 2021 roku Wrocław, Warszawa oraz Kraków znalazły się w światowej czołówce miast o najbardziej zanieczyszczonym powietrzu według aktualizowanego co godzinę globalnego rankingu Major Cities Ranking Air Quality Index. Właśnie we Wrocławiu padł smogowy rekord, a indeks jakości powietrza miał wartość krytyczną.
18 stycznia stolica Dolnego Śląska była nie tylko najbardziej zanieczyszczonym dużym miastem Europy, ale i całego świata, bo według danych Air Visual wyprzedziła nawet będącą zwykle w najgorszej sytuacji stolicę Bangladeszu, Dhakę. Dramatycznie zniszczone powietrze nie dotyczyło jednak tylko Wrocławia. Na smogowej czarnej liście znalazła się też Warszawa. W Warszawie odnotowaliśmy dzisiaj wysokie stężenie pyłów zawieszonych w powietrzu. Dobowe stężenie pyłu PM10 może przekroczyć poziom alarmowy. W miarę możliwości unikajmy aktywności fizycznej i przebywania na dworze, a także wietrzenia pomieszczeń, pisała na Twitterze rzeczniczka warszawskiego ratusza. Jednak to nie jest jedyny niechlubny rekord Polski. W styczniu 2017 roku smog w Rybniku przekroczył dopuszczalną wartość o 3126%, co również było ewenementem na skalę światową. Prezydent Rybnika zarządził darmową komunikację autobusami, by ograniczyć zanieczyszczenia powietrza spalinami samochodowymi i odwołano również zajęcia w szkołach. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić kciuka do góry, zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nas na Instagramie i Facebooku.